Do Biedronki idę. Bo wylosowałem dzisiaj, <clears throat> wytrząsnąłem dzisiaj, <clears throat> co mnie tam? Wytrząsnąłem dzisiaj 10 zł w Biedronce i nie mam samochodu, muszę iść na piechotę do biedy, nie? Do Biedronki. No i idę sobie, muszę iść. To jest tam, nie wiem, 300, 400, może 500 metrów na przełaj przez osiedla. No i ten, fajnie. Dyszka będzie wykorzystana. Chlebek się kupi. O, cześć Hubert, witaj, witaj Hubercik. Hubcio, Hubcio! Cześć, cześć, siemanko. Widzicie, 0 widzów, 0 łapek i się przywitał widz. To jest dziwne, nie? Teraz pokazuję, że jest jeden widz, jedna łapka. Jak tam, jak tam? O, cześć Kamcia. O, witaj Kamcia. Kamcia, ty mi powiedz, czy ty się chcesz wymieniać jedną super konewką i jednym super nawozem ze mną zamiast Natson. Bo nie wiem, czy chcesz, bo ja muszę z kimś się wymieniać. No, chciałbym. Możemy? No to fajnie, super. To od jutra, nie? Kamcia, od jutra. Jutro rano ci wyślę, nie? No to super, to super. Bardzo się cieszę, fajnie. O, siemanko Natson, witaj, witaj. Sami widzowie stali, kurczę, 5 widzów już na streamie, 2 łapeczki, a może być 5 łapeczek, nie? Tak więc załapkujcie, załapkujcie łapeczki, bo od tej pory tylko z Sebastianem się wymieniałem. A ile razy z Sebastianem? Tak z ciekawości. Bo ten... W sumie na spokojnie można 3 razy, nie? W ciągu dnia. Szkoda, że 4 razy. A raz dziennie tylko, no to malutko, to malutko. Nie, ja 2 razy wysyłam do Caroline, te super. A jeden raz wysyłałem rano do Natson. No i teraz będę wysyłał do ciebie. Właśnie kapuchę wstawiłam do gotowania. O! No co będzie, bigos? Czy co? Czy coś innego? Ja też się wymieniałem z tobą raz dziennie. No tak, bo ja się... Z kim? Z Kamcią? O! Ja wiem, że ze mną się wymieniałaś, Natson. A, i z nikim więcej. No tak, ojejku, na pierogi. O, pierogi z kapustą. Niam, niam. No i znowu jestem tak jak tu wcześniej koło paczkomatu, ale nie idę. Nie idę do paczkomatu. Tu jest paczkomacik. A idę sobie tam. Tu nie ma przejścia. A więc samochód muszę przepuścić. Niech sobie przejedzie. Tak. Przechodzę, a ja se przejdę tutaj przez ulicę i tędy sobie idę. 3 łapeczki.
Można dać więcej łapeczek. Tak więc łapeczkę, łapeczkę, łapeczkę. Dawać łapeczkę, łapeczkę do streama. Bo 4 ludzi ogląda, a 3 łapeczki. Co to jest? No nie może tak być, że więcej ludzi ogląda, a mniej łapeczek. A nie chcecie dawać, dobra, trudno. No. Będę szedł koło przedszkola. Byłam tylko 2 minuty na live. No, króciutko właśnie. Tylko się przywitałaś, pamiętam. No. No, ale to nie miałaś czasu, mówiłaś czy coś, nie? Tam to ktoś mówił, że tylko na chwilę, że na chwilę właśnie jesteś. No. W ogóle nie wiem, czy pokazać, ale jestem nieobcięty strasznie. Zobacz, jakie mam straszne włosy, kurczę. Jestem wasylowaty, kurde. I dlatego chodzę w czapce, ubrałem czapkę taką, żeby w sklepie też w czapce iść, nie? Jejku. Mariolka musi mnie obciąć w końcu. Strasznie zarosłem na głowie. No, a tutaj ogolić też trzeba się będzie już. Jutro albo może dzisiaj. Nie no, wczoraj powinienem, kurczę, no ale... Dobra, no i tak. Dobra, tutaj idę dalej. Tutaj są garaże. Od naszych bloków właściwie te garaże nawet są tutaj mają. Druga strona. Tak, a ja sobie idę tutaj. Tu jest przedszkole. Tak, to jest przedszkole, tylko tu od tej strony, tam od drugiej strony będzie widać logo czy coś tego przedszkola. No idę dalej. O, podoba mi się, 5 łapeczek. No to mi się podoba. Cześć Kensi ZRT, witaj serdecznie. Tak, bez pieska, no przecież do sklepu, do Biedronki nie pójdę z psem, nie? Kamcia. A nie wiem, czy słyszałaś, ale... O, cześć Kamil. O, zmieniłeś niczka, fajnie. No. Wygrałem 10 zł, wytrząsnąłem 10 zł do Biedronki, a że nie mam samochodu, no to idę... No wiem, tak, ale chodzi o to, że wytrząsnąłem 10 zł w aplikacji Biedronka i idę sobie to wydać, nie? No, ale takie przydatne rzeczy, chlebek, takie tam, takie tam. A, to tu z tej strony nie widać, że przedszkole, to od drugiej strony widać. Bo tutaj... A może to jest przedszkole? O, tutaj. To nie, to nie. To jest jakiś inny budynek. To może to jest kuchnia do przedszkola. A tutaj jest przedszkole. O, takie małe. To jest tutaj. Tu jest nawet wejście. I to niepubliczny punkt przedszkolny. Niepubliczny punkt przedszkolny. Od 7 do 16. No to akurat jak ludzie pracują. Ja dziś...
O, 130 zł wydałaś. Ten biały budynek bardziej jak jakiś sklep wygląda. No, trochę tak. Pasuje do sklepu, no. Ale nie, no przedszkole. No. Tutaj ktoś sobie gada przez okno. A nic takiego nie kupowałem. No właśnie, no strasznie pieniądze idą teraz na zakupy. Okropnie, okropnie, no. No wcale nie trzeba dużo pieniążków, żeby mało kupić, nie? No. Ale są takie rzeczy tanie, co też można sobie nakupować, nakupować, a wcale tak dużo nie wyjdzie. Ostatnio zrobiłem takie nawet spore zakupiki, tam trochę było rzeczy, a wydałem 20 zł, nie? No. Ja sobie kupuję w sklepach Abo oraz Kiwi. Jest dobrze. Abo? Abonament? A, ciekawe. Nie wiem, o co chodzi. No i tutaj już niedaleko Biedronkę widać. A chcecie? Chcę się spytać widzów moich kochanych, czy chcecie, żebym nagrał też stream, jak będę wracał z Biedronki. Czyli stream z biedy. Bo na razie jest stream do biedy. A czy mam nagrać, jak będę wracał? <laughs> Mam plecak, tak? Powieszony. I do plecaczka sobie załaduję rzeczy. No. Czy mam iść też z powrotem i streamować? To jest pytanie do moich najukochańszych widzów. No i tutaj już widać tyły tej Biedronki. Tutaj twoja decyzja. Ojejku. No tak. Ale ja chyba się zdecyduję, nie? Tylko znowu muszę zmienić rękę, bo zimno w prawą rękę i do lewej ręki sobie telefon wziąłem, bo nie jestem w rękawiczkach. No i tutaj już widać to są magazyny Biedronki, bo tutaj nawet chyba klienci nie chodzą w tym miejscu. Tak. Tutaj tak daleko chyba do Biedronki się nie zachodzi, chociaż może, a może się zachodzi. Nie wiem, nie wiem. A, bo tutaj był sklep też taki ten z wyposażeniem ten budowlany, ale on splajtował ten sklep budowlany. Niestety. No, z materiału budowlanym mrówka zjadła ten sklep. Najgorsze, że mrówka jest taka droga, a sklep budowlany, który był tańszy, nie potrafił się utrzymać, bo mrówka go zjadła. No i szkoda. No na przykład przykładowo śrubka do takiego dokręcenia takiego śrubokrętu tutaj kosztowała 2 zł, a w mrówce 10 zł. No to się w ogóle w mrówce nie opłaca kupować.
No, widzę 6 łapek w górę już. Fajnie, fajnie, fajnie. No i zaraz będę na miejscu, nie? A w sklepie już nie będę nagrywał, nie? Znaczy tam w sklepie wiem, że jest gorszy też zasięg. Mi pokazuje 7 łapek, a mi pokazuje 6, widzisz, no. To jakieś oszustwo. Kurde, źle ta aplikacja YouTube na telefon jest źle zrobiona. No, tutaj, o, z tamtej strony, jak tutaj jadę samochodem, o, tak jak teraz tamto auto jedzie, to ja sobie tutaj przyjeżdżam, pyk, i tutaj sobie wjeżdżam. I tam za koszykami jest miejsce dla niepełnosprawnych, najczęściej sobie tam staję. Ale nie zawsze, tutaj też czasami. No i, ale dużo ludzi dzisiaj w Biedronce. A, bo sobota dzisiaj. Sobota, sobota. No i jest sklepik. Jest sklepik, to mam. Czekajcie, bo chcę przełączyć kamerkę. Mam też tutaj bankomat, z którego sobie wypłacam pieniążki z mojego banku. Wszystkie banki mogą tutaj wypłacać. No i tak to wygląda, nie? Że tutaj jest to miejsce dla niepełnosprawnych, koszyki. Pyk, pyk, pyk. Fajnie. Tu też można wyjechać, tam pojechać na miasto sobie, w prawo do Lidzbarka, w lewo do Ornety. No i tutaj też części samochodowe kupuję do samochodu czasami. Działa ten sklep Autoland. No i tak, idę. Dokończę, nie? No. To dzięki, że byliście. Widzę, że jeden widz teraz ogląda. No to ten. Zakończam. O, zero, zero teraz widzę. Masakra, naprawdę zero widzów? Czy to jest oszustwo? Ja pierdziu. No to tu, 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 tu. Trzymajcie się, pa, na razie.